Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują.
Kuźni zrodziła się kolejna tradycja. Strażacy chcieli, żeby w tym roku mieszkańcy Kuźni Raciborskiej przed świętami Bożego Narodzenia zatrzymali się na chwilę, zastanowili się, żeby nie stracili istoty tych świąt. Dlatego zorganizowali spotkanie. Jak wszystko, co jest początkiem, rodzi się w bólach, ale ludzi przyszło. Co przyświecało strażakom, jeżeli chodzi o te przedsięwzięcie?
Na pewno pamięć o tych wszystkich, których już nie ma przy nas, a w szczególności też naszych strażaków, którzy odeszli na, na wyższą służbę. I także tych mieszkańców wszystkich, którzy po prostu no, odeszli. Także, także żeby ta choinka była też symbolem, symbolem dla tych ludzi oczywiście. Także przyjeżdżając obok tej choinki, spojrzeć na tą choinkę i po prostu pomyśleć o tym, że takie coś jest.
Ze swojej strony jestem tutaj bardzo zaskoczony mile takimi inicjatywami. Z mojej inicjatywy będzie parę dni później Sylwester koło Domu Kultury. Wtedy będziemy tym grzańcem się raczyli troszkę wzmocnionym i <laughs> będzie tak jak było w zeszłym roku, myślę. Będzie troszkę więcej atrakcji niż w zeszłym roku i także chciałbym Państwa wszystkich serdecznie zaprosić. I teraz chcielibyśmy może zapalić tą choinkę, tak jak to było w planie.
Pastuszkowie, przybywajcie,
Szanowni Państwo, gorące brawa.
Przybywajcie, jako Panu naszemu.
Mam nadzieję, że ta tradycja zapoczątkowana będzie się w Kuźni rozwijała, że będzie nas z roku na rok coraz więcej, że będziemy mieli chwilę czasu, żeby się zatrzymać przed świętami, pomyśleć o tych, których z nami nie ma.
Zapoczątkowaliście tradycję, więc teraz na was spoczywa obowiązek tą tradycję pielęgnować. Dzisiaj przyszło dużo mieszkańców. Na pewno się nie spodziewaliście, że będzie ich aż tylu, więc za rok taka impreza musi się powtórzyć.
Na pewno to już, to już tu chyba druga tradycja taka w tym roku. Przypomnę, że był Mikołaj. Impreza super się udała, ludzie byli zadowoleni. No, czytałem też dużo komentarzy, na, na, była pozytywna opinia na, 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 na nasz temat. No a ta dzisiejsza tradycja tutaj na pewno będzie, na, na pewno będzie kontynuowana następne lata, bo widać było duże zainteresowanie ze strony ludzi.
Tobie, mały Panie, Tobie, Królu Korne powitanie pragniemy dzisiaj dać. Pragniemy dzisiaj dać.
Cały sad biały, puszysty bieli świat, bieli dym, bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł. Biały puch, cały sad biały, puszysty bieli świat, bieli dym, bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł.
Bóg sprawiedliwy, pełen łask, objawił miłość swą. Dał światu Syna swego, świętego jedynego. Niech śpiewa wszelki twór, niech śpiewa wszelki twór, niechaj niebo i cała ziemia chwalą Go.
W imieniu, w imieniu wszystkich strażaków O S P Kuźnia Raciborska chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia oraz szczęśliwego nowego roku dwa tysiące szesnastego. Dziękuję.